Marcin Hakiel zgorszony zachowaniem Dominiki. Nie rozumie tego. Dominika Serowska i Marcin Hakiel tworzą jeden z najbardziej medialnych związków w polskim show-biznesie. Para chętnie dzieli się swoją codziennością, a także otwarcie mówi o sprawach prywatnych. Teraz celebrytka ujawniała pewien sekret dotyczących jej byłego partnera. To nie podoba się Hakielowi. W wywiadzie dla portalu Jastrząb Post Dominika Serowska otworzyła się na temat mężczyzn. Zdradziła, jak wygląda jej ideał. Co ciekawe, nie koncentruje się na wyglądzie, ale na cechach charakteru. Nie mam swojego typu, jeżeli chodzi o urodę. Na pewno lubię męskich facetów, z poczuciem humoru, takich opiekuńczych i zdecydowanych, wyznała ukochana Marcina Hakiela. Partnerka Marcina Hakiela o swoich byłych. Dominika Serowska wspomniała również o swoich byłych partnerach, podkreślając, że mimo zakończenia relacji, stara się utrzymywać z nimi pozytywne kontakty. Mam raczej z nimi dobry kontakt. Nie chcę jednak za dużo o nich mówić, bo to nie są osoby medialne i myślę, że nie chcą być, wyjaśniła. Nagle podczas rozmowy partnerka Marcina Hakiela zaskoczyła wyznaniem dotyczącym swojej ostatniej relacji, która trwała dziesięć lat. Jak przyznała, kilkukrotnie rozstawali się i wracali do siebie, co z zewnątrz mogło wyglądać na toksyczny układ. Mimo to Serowska nie zamierza krytykować swojego byłego partnera. Nie był to idealny związek, na pewno wiele osób by powiedziało, że miał w sobie toksyczne aspekty. Ale ja z perspektywy czasu nie chcę źle o nim mówić. Gdyby nie on, to pewnie wiele fajnych rzeczy w moim życiu by się nie wydarzyło. Lubię go jako człowieka, mimo że z wieloma rzeczami mogę się nie zgodzić, wyznała. Co więcej, Serowska przyznała, że jej były partner nadal interesuje się jej życiem i dopytuje, czy wszystko u niej w porządku. On też interesuje się, czy wszystko u mnie w porządku, czy ja mam wszystko tak, jak należy, dodała. Marcin Hakiel nie rozumie kontaktów Dominik z byłym. To w Polsce wciąż nietypowe. Choć Dominika Serowska stara się utrzymywać dobre relacje z byłymi partnerami, jej obecny ukochany, Marcin Hakiel, podchodzi do tego z dystansem. Jak przyznała celebrytka, tancerz ma wątpliwości, czy takie kontakty są normalne.
Marcin jako mężczyzna nie rozumie tego, że ja mam kontakt z moim byłym. Dla niego to jest dziwne. Bo my tak w Polsce mamy, że po co rozmawiać z byłym czy z byłą, zauważyła. Dominika Serowska i Marcin Hakiel są parą od około dwóch lat. Ich związek wzbudza duże zainteresowanie mediów, a oboje chętnie dzielą się swoją historią, choć, jak widać, nie boją się mówić również o trudnych i kontrowersyjnych tematach.